Ale strasznie pada. Wygląda na to, że nie wyjdziemy do ogrodu. Chciałam zrobić występ na dworze, ale wszystkie zmokniemy na tym deszczu. Chyba lepiej zostać w domu i poczekać, aż przestanie padać. Jak chcesz, mogę przygotować babeczki i herbatkę. Tak, jesteś kochana, Koni! Dziękuję, Lala, że pomogłaś mi zrobić babeczki. Twoje babeczki są zawsze takie pyszne. <laughs> A teraz musimy tylko wszystko wymieszać i włożyć do piekarnika. Świetnie, jak zrobimy babeczki, to obejrzymy jakiś film w salonie. O, przez deszcz odcięli nam prąd. Teraz nie możemy obejrzeć filmu. I nie możemy upiec babeczek. Co my teraz zrobimy? Tutaj też nie ma prądu. Chyba się trochę boję. Nie martw się, Doti, to tylko deszcz. A, boję się! Mam nadzieję, że zaraz zapali się światło. Ja też się teraz przestraszyłam. <laughs> Nie martw się, naprawię je. A, patrz, tu na strychu jest przycisk, który włącza prąd w całym domu. Ale chyba nie działa. Czy piorun go popsuł? To straszne. Hmm, chyba nie jest zepsuty. Jak naciśniemy przycisk, to może światło się zapali. Zaciął się. Możecie mi pomóc? No dalej, musimy ciągnąć wszystkie razem. Raz, dwa i trzy. Teraz! Dobra robota, Nala, jesteś taka odważna. Bez was by mi się to nie udało. O, ale fajne kino! Już się nie boję burzy. Świetnie, włączamy film. Chwila, moment. Babeczki są gotowe. Macie ochotę na deser? Tak! Dziękujemy za zaproszenie do twojego domku, Katie. Możemy się tu bawić cały dzień. Ale tu jest ładnie. Nawet jest winda.
Katie, to jest najpiękniejszy dom, jaki kiedykolwiek widziałam. Przepiękny. A ja mam dla was jajka wielkanocne do pomalowania. Jej! Wyglądają wspaniale. Moje są piękne, ale zjem je wszystkie, bo jestem taka głodna. Poczekaj, Lady. Najpierw trzeba je schować w ogrodzie, żebyśmy pobawiły się w szukanie, okej? Teraz możecie już szukać jajek. Schowałam je w całym ogrodzie. Ale fajnie! Chcę je wszystkie znaleźć. Idziemy! Hej! Tutaj coś jest, ale to nie jajko. To skorupka po jajku. Co się stało? Wygląda na to, że coś je zjadło. Patrzcie, tu jest mnóstwo skorupek. Lady, co się stało z jajkami? Wszystkie są zbite. No, co się stało? No więc szukałam jajek i z lasu wyszła rodzina zwierząt. Czego chcieli? Szukali czegoś do jedzenia dla swoich młodych, więc dałam im wszystkie jajka. O, rzeczywiście, tu są wszędzie ślady łap. To co my teraz zjemy? Mm, możemy się podzielić tymi jajkami, które zostały. Tak, jeszcze nie wszystkie znalazłyśmy. Naprawdę możemy? Pewnie! Lady, to bardzo miło z twojej strony. Jesteś najlepsza. Wow! Pojawiły się wszystkie jajka! I mnóstwo wielkanocnych łakoci! O, magiczne bańki lecą z komina! Chodźcie tu wszystkie! Magiczne przedstawienie zaraz się zacznie! Wow, Lala się dobrze przygotowała. Ma nawet złoty smoczek. Czy coś będzie latać? A może wyciągnie królika z kapelusza? Albo zrobi sztuczkę karcianą. Nic z tych rzeczy. Moje magiczne pudełko sprawi, że ta piłka zniknie. Abracadabra! Wow, to magia! Gdzie jest piłka? E, nie wiem. <laughs> Poczekaj, mam pomysł.
Abracadabra! Wow, chcę spróbować! Ja też! Już tego nie chcę. Nie potrzebuję tego. Czekaj! Nie można tak używać magicznego pudełka. Nic nie szkodzi, Lala. Tak, rzeczy w nim znikają. To świetne. Ale to nie jest okej. Lala, nie martw się. Nic się nie stało. Hmm. Chciałabym, żeby krzesło zniknęło. I lustro? Przyniosę. Co się dzieje? Lala potrzebuje pomocy. Co się dzieje, Lala? Nie mogę przejść przez most. Co to za rzeczy? To są rzeczy, które włożyłyście do magicznego pudełka. O, chyba nie wszystko poszło najlepiej. Tak, to nie był dobry pomysł. Przepraszam, Lala, wybaczysz nam? Tak, nic nie szkodzi. Nie wiedziałyśmy, że to tak będzie wyglądało. Jesteś kochana, Lala. Patrzcie, wszystko jest już na swoim miejscu. Moja piłka! I mamy basen z piłkami. Ale zabawa! Chodźcie, robi się późno. Jesteście gotowe? Tak, dziś jest naprawdę idealny dzień na spacer po lesie. Będziemy się uczyć nazw ptaków i kwiatów, które spotkamy po drodze. Wow, ale dużo kwiatów! Są naprawdę piękne. Znam je wszystkie. To są stokrotki, róże i słoneczniki. A, psik! Co się dzieje, Lala? Przeziębiłaś się? Nie, nos mnie swędzi.
Cześć! Co robicie? A, psik! Chyba ma uczulenie na kwiaty. Ojej, źle się czujesz? A, psik! Mm, już mi tak zostanie. Nie wygłupiaj się. Mam w domu syrop na katar. Przywieźć go? Czy to nie zajmie za dużo czasu? Nie! Tym pojazdem zajmie to tylko chwilkę. Wezmę syrop i zaraz wracam. A, psik! Nie martw się, ona zaraz wróci. Mam nadzieję, że nie zajmie jej to zbyt długo, bo jej nos zaraz zamieni się w pomidora. A, psik! Wróciłam! A, psik! Jak to wypijesz, to zaraz ci przejdzie. Dziękuję, Fancy. Lala na pewno po tym wyzdrowieje. Proszę bardzo. Jeśli chcesz coś jeszcze, mogę po to szybko pojechać. O nie! Zbiornik ze łzami jest pusty! Dziękuję, Fancy. Teraz czuję się dużo lepiej. Lala, twoja magiczna łza sprawiła, że mój pojazd znów działa. Teraz mogę się rozejrzeć. Tak się cieszę. Wszystko tu tak pięknie pachnie. A, a psik! O nie, tylko nie to. To będą najlepsze walentynki na świecie! Tak, ale co będziemy robić, jak już udekorujemy salon? Hmm, możemy upiec ciasto albo zrobić kartki walentynkowe, pośpiewać piosenki, potańczyć, poskakać, pobiegać albo... Ups, znów ją poniosło. <laughs> Lia, spokojnie. Jeszcze nie skończyłyśmy. Hej, no dobrze, to ja wyciągnę dekorację z pudełka. Jest puste! Nie ma żadnych dekoracji! Co? Przecież miałyśmy ich mnóstwo, prawda? Proszę, mój pokój wygląda wspaniale. Pewnie, że wygląda pięknie, skoro udekorowałam go wszystkimi dekoracjami, które znalazłam w salonie. No, to jeszcze jedna mała rzecz. Zobaczmy.
To jest to! Teraz mój pokój jest najpiękniejszy na świecie. Jej! Wszystko wygląda wspaniale. Czy mogę wam pomóc przy dekoracjach? Bardzo byśmy chciały, ale wszystkie dekoracje zniknęły. Nie wiemy, gdzie się podziały. Może ty wiesz? Ja? Y, nie mam pojęcia. Skoro Lady też nie wie, a ich tutaj nie ma, to może poszukajmy w ogrodzie. Idziemy! Nie ma! Tutaj są tylko drzewa i mnóstwo trawy. Nie ma śladu po dekoracjach. A niech to! Zmęczyło mnie to szukanie. I jestem śpiąca. Możemy sobie uciąć drzemkę? A co z przyjęciem? Może powinniśmy porobić coś innego. Bez dekoracji to nie to samo. Ojej, a ja tak chciałam zrobić babeczki dla każdego. Nie martw się, Koni. Możemy je upiec kiedy indziej. Hmm, chcę ci coś powiedzieć. To ja wzięłam te dekoracje. Co? Dlaczego je zabrałaś? Chciałam udekorować mój pokój. Ale dlaczego nic nie powiedziałaś? Było mi wstyd. Przepraszam. Nic się nie stało, Lady. Możemy sobie mówić wszystko, bo jesteśmy przyjaciółkami. Macie rację. Dziękuję, że mi to przypomniałyście. Jej! Wow, ale ładnie! Babeczki gotowe! Teraz to naprawdę są najlepsze walentynki na świecie! Uwielbiam kempingi! Wszystkie namioty postawione, to może teraz się pobawimy? O, tak! Prawie zapomniałam, że mam dla was grę w poszukiwanie skarbów. Co takiego? Taką grę przygodową, w której trzeba odnaleźć skarb po śladach. Wow, skarb! Chodźmy! Patrzcie, tu jest wskazówka! Oho, i złota kokarda! Założę ją. Jest taka śliczna! Jesteśmy coraz bliżej skarbu! Zobaczmy, coś tu jest.
Hej, ten ptak nie czuje się najlepiej. Wyleczę go. Chyba Doti znalazła kolejną wskazówkę, prawda, Doti? Doti, tu jej nie ma. Nie była z tobą? No, myślałam, że jest z wami. Doti! Doti, gdzie jesteś? Doti! Znaleźliśmy wskazówkę! Nie ma jej tu. Zgubiła się? Doti! Doti! Ale nas wystraszyłaś! Myślałyśmy, że się zgubiłaś. No coś ty! Znalazłam chore ptaszki i musiałam się nimi zająć. Możemy ci pomóc! Tak, możemy się nimi zaopiekować. Co robicie? Pomagamy ptaszkom w lesie. A jak wam idzie gra? Ach, zapomniałam o niej. Jesteśmy zbyt zmęczone, żeby szukać wskazówek. Tak, biegałyśmy cały dzień po lesie. Nic nie szkodzi, bardzo pomogłyście zwierzętom. Tak, teraz czuję się dużo lepiej. Oczywiście, Doti, jesteś najlepszym weterynarzem na świecie. Dziękuję. Jest skarb! Jej! Ale jestem głodna! Patrzcie na te huśtawki!